O stopę bezrobocia na terenie powiatu głogowskiego to siedem przecinek cztery procent, stan to dwa tysiące osiemdziesiąt trzy osoby są zarejestrowane w Urzędzie Pracy. Uogólniając, sytuacja jest dosyć dobra na naszym rynku pracy i stabilna. Taki stan utrzymuje się już chyba od dwóch lat. Szanowni Państwo, w Urzędzie Pracy działa już referat obsługi cudzoziemców. Na razie dziennie zgłasza się do nas różnie, to jest dwie, trzy osoby, prawda? Większość, właściwie to wszystkie osoby to są kobiety, a znowu jeśli chodzi o mężczyzn, to jest odwrotnie, bo mężczyźni opuszczają naszych głogowskich pracodawców i wyjeżdżają na Ukrainę, żeby walczyć.
Panie rektorze, a wie pan, ilu takich od, od, odpłynęło od nas?
Oficjalnych danych jeszcze nie mamy, prawda? I, i proszę Państwa, są to, są to osoby o różnych kwalifikacjach, te osoby, które do nas się zgłaszają, yy, o różnym doświadczeniu zawodowym, w różnej grupie wiekowej.
Ale też nie wrócili tutaj.
Również od dzisiaj, Szanowni Państwo, w Urzędzie Pracy jest zatrudniona osoba, zatrudniona jest Ukrainka pani Swietłana, zatrudniona jest na stażu, która zna bardzo dobrze język polski, która ma doświadczenie administracyjne i ma również ukończone studia podyplomowe na kierunku finanse publiczne. Także od dzisiaj ona już funkcjonuje w Urzędzie Pracy. Jej rola to jest oczywiście, tutaj będzie rejestrowała obywateli Ukrainy, będzie informowała, będzie również służyła nam jako tłumacz. Proszę Państwa, od środy, czyli od szesnastego marca, obywatele Ukrainy już oficjalnie będą mogli rejestrować się w Urzędzie Pracy, otrzymają status osoby bezrobotnej, a co za tym idzie, będą mogli korzystać, tak samo jak obywatele Polski, ze wszystkich form wsparcia, jakie są w Urzędzie Pracy. A więc będą ubezpieczeni, oferty pracy będą kierowane już do nich i te oferty pracy będą tłumaczone na język ukraiński. Proszę Państwa, również te osoby będą mogły właśnie korzystać ze staży, z prac interwencyjnych, z robót publicznych, ze szkoleń, z kursów. Także ta oferta jest dosyć szeroka i bogata, no równie, tak jak już powiedziałem, jak obywatele polscy. Chcę jeszcze tylko dopowiedzieć, proszę Państwa, że te formy wsparcia, ta aktywizacja zawodowa jest w stu procentach finansowana ze środków Unii Europejskiej, prawda? Czyli te wszystkie staże, prace interwencyjne, roboty publiczne, szkolenia, kursy będą właśnie finansowane z pieniędzy unijnych. Proszę Państwa, oczywiście będziemy tutaj zachęcali naszych głogowskich pracodawców, żeby zatrudniali obywateli Ukrainy. Również będziemy wspierali to zatrudnienie poprzez różnego rodzaju no właśnie środki finansowe, poprzez te wsparcie subwencjonowane. Już prowadzimy takie rozmowy, zresztą prosimy naszych głogowskich pracodawców, żeby zatrudniali obywateli Ukrainy. Rzeczywiście już takie oferty do Urzędu Pracy wpływają, tutaj szukają fryzjerek, szukają kosmetyczek, ale również do prac budowlanych, do prac drogowych. Także rola tego naszego referatu do prac, referatu obsługi cudzoziemców jest taka, żeby kojarzyć osoby, które potrzebują pracy, czyli obywateli Ukrainy oraz pracodawców, którzy szukają ludzi do pracy. Proszę Państwa, absolutnie robimy wszystko, żeby to nie było kosztem oczywiście obywateli polskich, żeby była równość. Po prostu te oferty będą na równi dostępne, ta nasza propozycja na równi dostępna dla obywateli polskich i obywateli Ukrainy. Jest również bardzo dobra współpraca pomiędzy samorządami. Tutaj już pan starosta organizuje odprawy, spotkania pomiędzy prezydentem, wójtami i na tych spotkaniach również zachęcamy, żeby samorządy w ramach chociażby robót publicznych czy prac interwencyjnych zatrudniali te osoby, żeby te osoby właśnie były tutaj jakby aktywizowane, żeby poczuły się chociaż trochę jak w takim normalnym świecie.
Jeszcze raz mógł Pan powiedzieć, jak ten referat się nazywa?
Referat do, do spraw obsługi cudzoziemców. Zresztą tutaj już jest, proszę Państwa, po w dwóch językach, prawda? To jest podawane po, ukra po ukraińsku i po e, polsku.
Jeszcze moment.
Oczywiście, jak będziemy mieli, znaczy tą panią od dzisiaj mamy, proszę Państwa, to już ta pani będzie wszystko tłumaczyła. E, Urząd Pracy będzie odpowiednio oplakatowany, również będziemy informowali tutaj no, za pośrednictwem Państwa.